Dzień dobry, cześć, witajcie. Skarby wy moje, przepraszam, że nie odpowiedziałem na wasze komentarze pod ostatnim filmem. Musicie mi wybaczyć. E, sami wiecie, jak to w życiu bywa, tak? Czasem ma człowiek różne gorsze chwile. Tak w ogóle to chyba będzie mała przerwa na kanale przez jakiś czas. W najbliższym momencie to będziemy chyba przerabiać księżyc po prostu pełniowy, jak się da, jak co miesiąc. Ale dobra wiadomość jest taka, że prawdopodobnie w lipcu, w połowie lipca wyjadę nad morze na trzy tygodnie, wyobraźcie sobie, więc przywiozę stamtąd prawdopodobnie całe mnóstwo materiału. Nie jest to pewne jeszcze w stu procentach, ale może uda mi się tam pojechać. Przyjechała do mnie bliska rodzina z bardzo daleka i mam urwanie głowy teraz. Muszę się nimi zajmować, więc wczasujemy sobie troszkę, pływamy, zażywamy życia, póki jest słońca i ciepła troszkę. Kolejna sprawa jest taka, że na specjalne życzenie Czerwonego Kapturka mamy akcję charytatywną na kanale. Pod spodem w komentarzu macie link i wielka prośba, jeżeli ktoś ma ogromne serce, to prosimy o wsparcie. Następna sprawa to zjawiska niebiańskie.
Or at least what looks like the sun. But I wanted to share this photo that was sent in here from southwestern New Mexico by Anonymous.
Słuchajcie, patrzajta dobrze w niebo, bo podobno dzieją się różne ciekawe rzeczy, jakieś podwójne słońca, jakieś obiekty koło Księżyca, koło Wenus i różne inne dziwne zjawiska.
And it's not necessarily of the moon, it's what showed up being visible from New Zealand. And an article was shared with me, separation point between the two suns that she saw at sunrise.
Ja obecnie nie mam czasu, ale jak tylko nabędę mocy przerobowych i moja rodzina pojedzie do domu, to ja wezmę się za robotę też terenową i będziemy patrzeć, co się dzieje na nieboskłonach.
And in this version here, I couldn't quite pull forward the, the separation between the two suns. And in this one here, you can see the separation between the two suns. And also in this one here, clearly, just a few hours ago, and this one here, you can clearly see what looks like a, a secondary sun in the sky at sunrise, visible from Ohio.
Także uważajcie, podnoście oczka do góry, bo kto wie, co może się ciekawego wydarzyć.
Once again, photos submitted by James.
No i to tyle chciałem wam powiedzieć.
And these here were all modified.
Dziękuję serdecznie, że znaleźliście te kilka minut dla mnie.
I was looking for that separation between truth, not sure of the location, but you can clearly see they're moving around us, just trying to find that separation point between the two objects in the sky.
Życzę wam wspaniałych wakacji, szczęścia, zdrowia, pomyślności i wszystkiego najlepszego. I do następnego.
You can clearly possibly in front of the sun, not necessarily on the
Cześć i czołem, pa, dzięki.